Cześć! Przyszła pora na zaprezentowanie kolejnego tomu kolekcji komiksów Hachette Bohaterowie i Złoczyńcy D C. dziewięćdziesiąty piąty tom przedstawia Ligę Sprawiedliwości z podtytułem Kryzys na Nowej Genesis. Za niniejsze opowieści odpowiada Gerry Conway, znany twórca komiksów z logo Marvel, jak i D C. W latach osiemdziesiątych, pisząc o Lidze Sprawiedliwości, wprowadził wiele zmian w tym zgrupowaniu. Jednym z jego znaczących wkładów było przekształcenie Ligi w bardziej zróżnicowaną grupę. Starał się pokazać bohaterów jako ludzi z dylematami, a nie tylko idealnych herosów. A po drugie, Liga stała się bardziej różnorodna. Wraz z wielokrotnie nagradzanym artystą George'em Perezem, który przejął schedę po Dicku Dillinie, rzucili jak na swoje czasy nowe światło na Ligę Sprawiedliwości, co niniejszy tom udowadnia. Natomiast spis treści pokazuje nam raptem trzy opowieści w sześciu zeszytach Amerykańskiej Ligi Sprawiedliwości, ale wbrew pozorom nie jest to szczupły tom. Ponadto chcę pokazać Wam fragment ze wstępu, który objaśnia, co dostaliśmy. Ten tom zawiera to, co najlepsze z kadencji Pereza przy tworzeniu Amerykańskiej Ligi Sprawiedliwości. Przede wszystkim wyjątkowo długi numer dwusetny J L A, w którym do Pereza dołączyło wiele znamienitych nazwisk ze świata komiksu. Dlatego zapraszam do obejrzenia dalszej części materiału, przewertuję komiks i podzielę się garścią informacji o nim. Pierwsza historia zabiera nas w Kryzys na Nowej Genesis, albo Gdzie się podzieli wszyscy nowi bogowie. To hołd dla twórczości Jacka Kirby'ego i Nowych Bogów i Apokolips. Fabuła zaczyna się od wciągnięcia członków Ligi Sprawiedliwości i Stowarzyszenia Sprawiedliwości w kryzys na Nowej Genesis, będącej domem zaawansowanej cywilizacji zwanej Nowymi Bogami, która stanowi przeciwwagę mrocznego świata Apokolips i Darkseida. Gdy bohaterowie zostają porwani za pomocą zaawansowanej technologii i trafiają na Nową Genezę, okazuje się, że jej mieszkańcy zostali pochwyceni przez siły Apokolips. Ten tyraniczny świat, rządzony niegdyś przez Darkseida, dąży do jego wskrzeszenia, co jest głównym zagrożeniem dla całego multiversum. Ciekawym pomysłem jest to, że bohaterowie zostają podzieleni na drużyny po jednym z członków J S A, J L A i jednego przedstawiciela Nowych Bogów. Każda grupa wyrusza na oddzielną misję, co pozwala śledzić różne wątki. Bohaterowie muszą nie tylko stawić czoła zagrożeniu, ale też zaufać sobie i współpracować, co nie jest takie proste. Teraz przechodzimy do drugiego opowiadania, zeszyt sto dziewięćdziesiąt pięć do sto dziewięćdziesiąt siedem. Odwołują się do pewnej dorocznej tradycji D C. Znów nadeszła ta pora roku, kiedy najwięksi superbohaterowie z Ziemi jeden, Amerykańska Liga Sprawiedliwości, i najwięksi superbohaterowie z Ziemi dwa, Amerykańskie Stowarzyszenie Sprawiedliwości, łączą siły, aby pokonać zagrożenie, które zawisło nad obiema ziemiami, czyli tajne sprzysiężenie superzłoczyńców.
Ale tym razem dziesięcioro bohaterów z obydwu równoległych światów zostaje obranych za cele na dwóch światach. Opowieść skupia się na starciu dwóch zespołów z grupy złoczyńców z alternatywnego świata. Zaczyna się od inwazji Ligi Niesprawiedliwości z Ziemi dwa na Ziemię jeden i przejęcie władzy oraz osiągnięcie pewnych osobistych korzyści. Bohaterowie ponownie muszą zjednoczyć siły, pomimo różnic między sobą, by stawić czoło wielkiemu niebezpieczeństwu. I ponownie narracja podkreśla, że nawet najwięksi herosi muszą pracować nad porozumieniem. W historii pojawia się wiele kultowych postaci, szeroka gama zarówno bohaterów i złoczyńców, w tym doktor Fate, Jay Garrick, Power Girl czy przywódca złoli, Ultra Humanit. I choć prowadzenie narracji nie jest utrzymane we współczesnych standardach, nie ma co się oszukiwać, to całkiem dobrze wypadają relacje bohaterów, ukryte cele i zmagania. Opowieść jest, jak widać, nadgryziona zębem czasu, jak wszystkie tutaj, ale ma unikalny charakter. Według mnie jednak najciekawszą historią w tym zestawieniu jest Liga Podzielona w siedemdziesięciodwustronicowym, rocznicowym, dwusetnym numerze. Można powiedzieć, że tutaj fabuła po brzegi przepełniona jest akcją i emocjami. Koncentruje się na rozłamie w szeregach Ligi Sprawiedliwości, a nawiązuje do pierwszej historii o J L A ze Srebrnej Ery. O tym jeszcze powiem. W skrócie, jeden z dawnych wrogów oryginalnej Ligi przejął ich umysły, aby zmusić ich do zrekonstruowania meteorytów. W rezultacie nowi członkowie Ligi, tacy jak Green Arrow, Black Canary, Firestorm i Zatanna, stają się przeciwnikami Supermana, Batmana, Aquamana czy Wonder Woman. Dochodzi do ciekawych starć, a każda walka podkreśla różnicę między starszymi a młodszymi członkami drużyny. W tej opowieści rocznicowej wyczuwa się rozmach projektu, nad którym pracowało wiele znanych nazwisk D C. Naprawdę świetny pomysł na sięgnięcie do klasyka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku i podkreślenie siły ligi. Na końcu z kolei czekają interesujące dodatki, eseje, za które odpowiada sam scenarzysta Gerry Conway, a tak samo George Perez, czyli ilustrator. Prócz esejów świetnym elementem są pocztówki autorstwa George'a Pereza i przedstawiające praktycznie wszystkich członków Ligi Sprawiedliwości. Spójrzmy teraz, co będzie w najbliższym czasie. Za dwa tygodnie Infinity Incorporated, czyli opowieść z lat osiemdziesiątych o młodym pokoleniu superbohaterów i następcach J S A.
A za miesiąc myślę, że to będzie perełka. Batman, Detektyw Mroczny Rycerz z końcówki lat osiemdziesiątych, a historia następuje, uwaga, bezpośrednio po Batmanie roku pierwszym. I oba te komiksy będą na naszym rynku zupełną nowością. Podsumowując, komiks zdecydowanie dla fanów klasycznych opowieści o lidze. Zawiera przede wszystkim ważny moment w historii D C, a mianowicie numer dwusetny, który uznaje się za kamień milowy dla J L A. Dlatego warto wiedzieć, że numer dziewiąty z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, kiedy to członkowie Ligi musieli zmierzyć się ze śmiertelnie groźnymi kosmitami, którzy potrafili zmieniać strukturę ciał bohaterów. Ten klasyczny widok jest oczywiście wykorzystany z tej okładki i my mamy ten zeszyt właśnie po polsku. Warto go poznać, aby więcej wiedzieć właśnie o tym, co tutaj zachodzi. To jest tom piętnasty z Eaglemoss, rok pierwszy, część pierwsza i część druga. Bardzo polecam. To jest też odświeżona wersja J L A, tylko że tutaj już jest lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Druga opowieść z naszego tomu opowiada o łotrach z Ziemi jeden i Ziemi dwa. Właśnie ich w tym momencie pokazuję. I to też nawiązuje do klasycznych opowieści, tym razem zeszyt dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi z, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Kiedy łotrzy z Ziemi jeden i Ziemi dwa sprzysięgają się ze sobą, J L A i J S A po raz pierwszy łączą siły, aby ich pokonać. I tutaj jest o tym mowa. Tę postać również, e, kojarzycie. Tak, to jest Ultrahumanit, a my mieliśmy coś o nim. All-Star Squadron, saga o Ultrahumanicie. Po tym komiksie warto sięgnąć po siedemdziesiąty drugi tom naszej kolekcji. E, tak, który mm, poszerza wiedzę na temat właśnie tego niezwykle ciekawego antagonisty. I tak cofając się do pierwszego numeru, jak wspomniałem, nawiązuje do twórczości Jacka Kirby'ego, ale też mogę powiedzieć, że jest pewnym rodzajem wstępu do innego komiksu, do Legionu Superbohaterów Wielkiej Ciemności. Dlaczego? Spójrzmy. Ów czarny charakter, czyli Darkseid, gościł zaledwie w jednej historii w ciągu czterech poprzednich lat, to znaczy trzyczęściowej serii J L A Liga Sprawiedliwości Kryzys na Nowej Genesis w naszej kolekcji. Po kryzysie na Nowej Genesis tutaj mamy Darkseida i później spotykamy go w tej wielkiej sadze Wielkiej Ciemności.
A jeżeli podoba Wam się komiks Liga Sprawiedliwości Kryzys na Nowej Genesis od Gerry'ego Conwaya, to wiedzcie, że pięćdziesiąty trzeci tom Batman Killer Croc powstaje również jest tego scenarzysty. Z kolei jeżeli wpadł Wam w oko styl ilustracji od George'a Pereza, to spieszę się z informacją, że też mam w naszej kolekcji nowych młodych tytanów Terminator i Trigon, próby Terminatora, a także świetne Vigilante, samozwańczy stróż prawa właśnie tego ilustratora. Wszystkie pokazane komiksy to nie tylko klasyczny styl i rysunki, to nostalgiczna wyprawa do minionej epoki komiksu, a także niewątpliwie kawałek historii popkultury, który w tamtym momencie ekscytował czytelników. I na zakończenie dajcie znać, czy wy jesteście fanami takiej klasyki. Dzięki za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia, cześć. Na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Tutaj mamy okładkę numeru sto dziewięćdziesiątego piątego, który skrywa ważną informację. Zapraszają na premierę filmu Superman dwa.
Superman two.
Kawał czasu minął od tamtego momentu. Wielka nostalgia się włącza.